Witajcie ponownie, ja jestem Efari, a to jest już drugi...
Tu jest przejście na zewnątrz.
Tak wiem. A to jest już drugi odcinek serii Kobieta na krańcu Skyrim.
Zatrzymujmy się.
Jak widzicie, włączyłam napisy, ponieważ gra jest teraz tak cicho zrobiona, że sama ledwo to słyszę, a może to coś podziała i mnie będzie lepiej słychać.
Tu jest przejście na zewnątrz. Tędy, chodź.
Więc zaryzykuję. Już idę, idę. Spokojnie. Aha, muszę nastawić stoper, bo ostatnio nie nastawiłam i był kłopot. Chwilę. Tak, jestem z powrotem. Teraz już pewnie nie będzie takich niespodzianek
Nie mogło być.
jak ostatnio. Napisy mi pomogą, wam nie zaszkodzą, więc...
Kocioły? Kurczę. Co teraz, wielkie węże?
Tego nie przeszukiwałam. Pusto. On się wiercił w ziemię, tak? Cudnie. Znowu wiszące zwłoki. No chodź. To mogę O, właśnie. I jajka pająków. Mam taki zwyczaj zbierania wszystkiego po tamtej postaci, więc się przyzwyczajcie. No bierz, bierz, bierz. A tam byłam? Tam nie byłam chyba, nie? Czy stamtąd przyszliśmy? A nie, stamtąd przyszliśmy. Okej. Zaraz, czy mi się znowu tryb gry nie zmienił? A nie. Myślałam. Okej. Ciśniemy dalej. Tu coś będzie? Nie.
Stać! Przed nami jest niedźwiedź, widzisz?
A, misiu.
Wolałbym uniknąć bliższego kontaktu. Może uda nam się przekraść bokiem. Powoli i ostrożnie, uważając na każdy krok.
Co my tu mamy? Hops.
A jeśli myślisz, że masz szczęście, możesz wziąć ten łuk. Może go zaskoczysz. Naprzód. Będę tuż za tobą, pilnując tyłów.
No, weź to. Kurde. Co jestem taka niezdara? Bierz ten mieszek. O. Misia nie będę zabijać.
Powoli i spokojnie.
Misie są fajne.
Och, mało brakowało.
Tu coś jest? Nie. No to jedziemy dalej. Matko. Kiedy będzie to wyjście? O, jest.
To wygląda na wyjście. Już się zaczynałem zastanawiać, czy kiedykolwiek się stąd wydostaniemy.
Wątpiłeś w nasze umiejętności? Jak tak mogłeś? Pozwólcie, że się napiję tylko.
Czekaj!
Aha. Jeszcze tu jest.
Wygląda na to, że tym razem przepadł na dobre. Ale raczej nie powinniśmy tu zostawać, by sprawdzić to na własnej skórze.
Jak uważasz?
Najbliższe miasto to Rzeczna Puszcza. Mój wuj jest tam kowalem i na pewno będzie mógł ci pomóc. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia.
No nie, no nie rozdzielmy się.
Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
Pójdę z tobą. Samej mi się nie chce. Biegaj, biegaj. Ja pozbieram.
Posłuchaj, trzeba ci iść do Samotni i przyłączyć się do Cesarskiego Legionu. Naprawdę potrzebujemy takich ludzi. A jeśli rebelianci mają teraz smoka, to generał Tullius jest jedynym, który ich może powstrzymać.
Mówisz? Myślisz, że Tullius by pokonał smoka? No ja w to wątpię. No idź, idź.
Widzisz te ruiny? To czarny głaz.
Tak.
Gdy byłem mały, miałem koszmary o tym miejscu. Na przykład draugry schodzące z gór i próbujące wleźć przez okno. Muszę przyznać, że to miejsce wciąż mi się nie podoba.
Tu masz rację, draugrów się boję. To jest jedna z niewielu rzeczy, których się boję, zombiaki. Nienawidzę draugrów.
To kamienie przeznaczenia. 3 z 13 starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim.
Mhm. Magia jest.
Idź, przekonaj się na własne oczy.
Przejmij znak.
Mag, co? Cóż, co kto lubi. Nie mnie osądzać.
Masz coś do magów? No chodź, szybciej. Będą wilki chyba, o ile dobrze pamiętam.
Słuchaj, jeśli o mnie chodzi, to już zasługujesz na ułaskawienie. Ale dopóki generał Tullius tego nie potwierdzi, lepiej trzymać się z dala od cesarskich żołnierzy i unikać kłopotów, dobra?
Ej, on cały czas myślał, że ktoś mnie ma stracić? Dla ciebie cały czas byłam więźniem? <laughs> Okej, fajnie.
Skąd cię przywiozłem?
O nie. Aha, strzałą dostał. Ktoś mi powie, skąd wilk miał w brzuchu pieniądze? Ja mu uratowałam życie, a ten dopiero teraz mi powiedział,
Cieszę się, że chcesz iść ze mną. Rzeczna Puszcza jest niedaleko.
że nie zasługuje na śmierć. Cudnie.
Świeże powietrze. Rzeczna puszcza. Małe, zapisiałe miasteczko. Niedaleko ruin.
Chyba jest tu spokojnie. Chodź, tam jest mój wujek. Wujek Alvor, witaj!
Naprowadź do wujka. Wujaszek.
Co ty tutaj robisz? Masz przepustkę z... Nagnaty Szora. Co ci się stało, chłopcze?
Cii, wujku, proszę, nieco ciszej.
Masz jakieś kłopoty?
Wszystko w porządku, ale musimy wejść do środka.
Co się dzieje? Kto to jest?
To przyjaciółka. Właściwie uratowała mi życie. Chodź, wyjaśnię wszystko w środku.
Dobrze, dobrze, wejdź. Sigrid da ci coś do jedzenia i opowiesz mi wszystko.
Mi też coś da?
Smok! Widziałam smoka!
Co? Czego chcesz, matko?
Był wielki jak góra i czarny jak noc. Przeleciał prosto nad kurhanem.
No też widziałam.
Smoki? Daj spokój, matko. Jeśli będziesz opowiadać takie bzdury, całe miasto pomyśli, że oszalała.
Sven, jak ja cię lubię.
Mam też lepsze rzeczy do roboty niż słuchanie.
Jak tam z czasem? Oj kurde.
Sigrid, mamy towarzystwo!
Męczy mnie ten limit niesłychanie. Pogadasz ze mną czy nie?
Nie co dzień mamy gości w Rzecznej Puszczy.
No co mi możesz powiedzieć?
Rodzina Gerdur od kilku pokoleń zajmuje się tu wycinką drewna. Ona i Hod prowadzą tartak. A ja całkiem dobrze zarabiam na ostrzeniu toporów i naprawach w tartaku.
Coś jeszcze. O wojnie się czegoś dowiemy.
Ludzie słusznie denerwują się, że przeklęty Talmor może kogoś aresztować tylko za to, że wyznaje Talosa. Ale czy warto było rozdzierać Skyrim i być może niszczyć cesarstwo? Nie. Ulfric w końcu za to wszystko odpowie. Nordowie zawsze wspierali cesarstwo, a cesarstwo zawsze było dobre dla Skyrim.
Właśnie.
To przez ten traktat, który zakończył Wielką Wojnę. Talmor zmusił cesarza do zakazania oddawania czci Talosowi. Kiedy byłem mały, nie przykładaliśmy do tego wielkiej wagi. I tak każdy miał własną kapliczkę Talosa.
Jej.
Ale potem Ulfric i jego synowie Skyrim zaczęli swą agitację i cesarz musiał się ugiąć. Wyciąganie ludzi z domów w środku nocy. Według mnie to jeden z głównych powodów wybuchu wojny.
Okej.
W porządku.
Tak się o ciebie martwiliśmy. Chodźcie, na pewno umieracie z głodu. Siadajcie. Zaraz dam wam coś do jedzenia.
A bardzo chętnie.
No dobrze, chłopcze. Co to za wielka tajemnica? Co tutaj robisz i dlaczego wyglądasz jak po przegranej bójce z niedźwiedziem jaskiniowym?
Nie wiem, od czego zacząć. Wiesz, że byłem przydzielony do gwardii generała Tulliusa. Stacjonowaliśmy w Helgen, gdy zaatakował nas smok.
Smok.
Smok? To niedorzeczne.
Następny.
Czy ty jesteś pijany?
Mężu, daj mu opowiedzieć.
Niewiele więcej jest do opowiadania. Smok przeleciał i zdewastował całe to miejsce. Kompletny chaos. Nie mam pojęcia, czy jeszcze ktoś przeżył. Wątpię, czy ja dałbym radę, gdybym był sam. Muszę wrócić do samotni i opowiedzieć, co się stało. Miałem nadzieję, że nam pomożesz. Jedzenie, zapasy, dach nad głową.
Oczywiście. Każdy przyjaciel Hadwara jest moim przyjacielem.
A bardzo mi miło.
Chętnie udzielę ci wszelkiej pomocy.
A dziękuję.
Jak powiedziałem, cieszę się, że mogę jakoś pomóc. Ale potrzebuję twojej pomocy. My potrzebujemy twojej pomocy.
Czego chcesz? To wezmę. Jak typowa dziewczyna. Wino, ziemniaczki, jeden miód, to tak. Wszystkie wezmę. To i tego nigdy nie za wiele. Marchewka, serek. Kompletnie cię oskubywać nie będę. O, to ci zostawię już. O.
Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście w okolicy jest smok. Rzeczna Puszcza jest bezbronna. Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoim dłużnikiem.
Żaden problem. To wiem. O.
Jarl Balgruuf rządzi Białą Granią. To dobry człowiek.
Kurczę, zaraz musimy kończyć, no.
Może przesadnie ostrożny, ale mamy niebezpieczne czasy. Jak na razie udaje mu się trzymać z dala od wojny. Obawiam się jednak, że to nie potrwa długo.
Dobra, to za chwilę.
W porządku.
Naprawdę widziałeś smoka? Jak wyglądał?
Dobra, to ja wam na razie dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku
Cicho, dziecko. Zostaw kuzyna w spokoju.
Czujcie się jak u siebie w domu.
Kobieta na krańcu Skyrim.